Brat, wszystko będzie dobrze, tak? Kiedy to do ciebie dotrze, poznasz smak, wszystko będzie słodsze. Jak cały popieprzony świat cię poprze. Złap chwilę słońca i się ogrzej. To już lat, nieważne ile do końca. Minął czasu szmat, nasi ludzie ciągle są grzej. Mamy więcej ognia niż góra ogniem plująca.
Dawka piorunująca,
Zapalam jointa spontan, akcja porywająca. Gdy następuje kontakt, czuję jak się luzujesz i analizujesz dźwięk. Kupują to jak pompa producenci M C. Aorta. Wszystko będzie dobrze, bo już jest w porządku. Gdy wchodzę na beat, to jest hit, nawet bez prądu. Nie tracę pomp, z lądu, bo mam siłę, bo moi przyjaciele są tu i tam. I
Zaczynam od początku, wiem, że będzie dobrze, brat.
Trochę szaleństwa, sen, trochę rozsądku, plan. Kolejny piękny dzień i noc, i ja wszystko ułoży się albo poukładam to sam.
Zaczynam od początku, wiem, że będzie dobrze,
brat. Trochę szaleństwa, sen, trochę rozsądku, plan. Kolejny piękny dzień i noc, i ja wszystko ułoży się.
Wszyscy! Uwierz mi!
Nic nie może, nic nie może mnie zatrzymać, bo niczego się nie boję.
Głośniej! Co?
Swoje myśli do tych dźwięków.
Jestem!
Jestem panem duszy swojej.
Czego?
Flow.